W badaniach ekonomicznych całkiem sporo czasu zajmują badania nad ludzkim szczęściem. Wydaje się, że to dziwne, że to jest temat filozoficzny, ale to nie jest temat filozoficzny. To jest temat jak najbardziej ekonomiczny, no bo ekonomiści wierzą w to, że każdy z nas, ty, ja, dokonujemy różnych wyborów w życiu, kupujemy mieszkanie, dom, samochód albo pączka po to, żeby zmaksymalizować swoje szczęście. No to teraz pytanie, czy nam się to udaje. I właśnie całkiem spora część ekonomii zajmuje się właśnie tym, czy ludzie potrafią być szczęśliwi. Inaczej mówiąc, ekonomiści zajmują się tym, czy pieniądze dają szczęście, czy jak mówi przysłowie, pieniądze szczęścia nie dają. Jak możemy się dowiedzieć? Przede wszystkim to są w większości takie badania, które polegają na tym, że obserwujemy jakichś ludzi, obserwujemy ich decyzje, co oni kupują, jak spędzają czas, gdzie pracują, ile pracują i tak dalej. A potem pytamy ich, w jaki sposób, czy są szczęśliwi. I teraz ten sposób, są dwa sposoby pytania, czy ludzie są szczęśliwi. Po pierwsze, to jest tak zwana drabina Cantrilla. Drabina Cantrilla polega na tym, że dostajesz takie pytanie. Jeżeli na najniższym szczeblu drabiny, która ma 10 szczebli, jest najgorsze życie, jakie możesz sobie wyobrazić, a na 10. szczeblu jest najlepsze życie, jakie możesz sobie wyobrazić, to na którym szczeblu ty jesteś? Od razu powiem, ludzie odpowiadają tak, typowa odpowiedź to jest między 5 a 7. Na całym świecie, w różnych kulturach ludzie średnio rzecz biorąc odpowiadają między 5 a 7, ale oczywiście są ludzie bardzo nieszczęśliwi, są ludzie bardzo szczęśliwi. Druga metoda to jest prowadzenie takich dzienniczków. To najczęściej są jakieś aplikacje na telefon, gdzie na przykład co godzinę zaznaczasz, czy jesteś zadowolony, zestresowany, smutny, przybity, radosny i tak dalej. I w ten sposób to jest takie próbkowanie emocji w ciągu na przykład miesiąca czy jakiegoś tam czasu. I stąd wtedy wiemy, kto ma jakie emocje przez więcej czasu, przez mniej czasu, czy jest bardziej zadowolony, czy nie. No i oczywiście najprostsze pytanie to jest takie, czy ludzie bogatsi są szczęśliwsi? Odpowiedź tak, ale to trochę zależy właśnie, co mierzymy. Jeżeli zmierzymy to drabiną Cantrilla, to jest takie akurat badanie dotyczące Stanów Zjednoczonych, jest na slajdzie. Na osi poziomej jest poziom rocznego dochodu w dolarach, a na osi pionowej są miary szczęścia. No więc to badanie przy pomocy drabiny Cantrilla, czyli właśnie jak ogólnie oceniasz swoje życie, pokazuje, że generalnie ludzie biedni oceniają dużo gorzej niż ludzie bogaci. Ludzie biedni średnio na 5,5, ludzie bogaci na 7,5. I jest z grubsza taka stała zależność, czyli im jesteś bogatszy, tym jesteś szczęśliwszy. Ale to jest pytanie o ogólną ocenę życia, a to pytanie nie zawsze jest wiarygodne. Czasami takie pytanie powoduje, że człowiek zaczyna się zastanawiać nad rzeczami, nad którymi normalnie na co dzień jakby w ogóle się nie zastanawia. Więc druga metoda polega na badaniu codziennych emocji. I tu już odpowiedź nie jest taka oczywista, dlatego że oczywiście te krzywe się trochę wznoszą. Tak widać, że Że na przykład, że ludzie, którzy zarabiają 10 tysięcy dolarów, czyli w warunkach Stanów Zjednoczonych, to są biedacy. To mniej więcej 70% populacji ma dominujący taki, powiedzmy, dobry nastrój, a wśród osób bardzo bogatych to jest 90%, ale to nie jest już taka duża różnica. A poza tym widać, że tutaj te trzy linie pokazują właśnie to pozytywne nastawienie, brak depresji i brak stresu. I widać, że te emocje są coraz lepsze, ale że ten przyrost, on w pewnym momencie hamuje. On tak hamuje w okolicach między, to wychodzi w różnych badaniach, między 70 a 120 tysięcy dolarów. Okazuje się, że to się jakby wysyca, że większy dochód już nie przynosi więcej szczęścia. No dobra, ale to są Stany Zjednoczone. A jak to jest w Polsce? Było takie badanie, które było robione dla wielu różnych krajów, tam było chyba ze 150 krajów, i okazało się, że ten poziom wysycenia szczęścia jest inny dla różnych krajów. Najdroższe szczęście jest w Australii, tam trzeba zarabiać 120 tysięcy, żeby osiągnąć ten poziom, jakby powyżej którego pieniądze już nie uszczęśliwiają. W Stanach Zjednoczonych to jest tak, jak mówiłem, to jest między środek tego przedziału, 105 tysięcy. We Francji szczęście jest tańsze, 80 tysięcy, natomiast w Polsce szczęście jest bardzo tanie, to znaczy powyżej 20 paru tysięcy dolarów już człowiek nie robi się szczęśliwszy. No a 20 parę tysięcy dolarów to jest jakieś niecałe 8 tysięcy netto miesięcznie, czyli wystarczy zarabiać te 8 tysięcy netto miesięcznie, żeby już jakby przyrosty dochodu ponadto nie powodowały, że jesteśmy szczęśliwsi. No więc co z tym tytułowym Ferrari, czyli czy trzeba albo czy warto mieć Ferrari, żeby być szczęśliwszym? Po pierwsze widać, że ten poziom dochodu to jeszcze nie jest taki, żeby kupować Ferrari, ten, który zapewnia szczęście, ale ekonomiści są sprytniejsi i zbadali jeszcze parę rzeczy. Otóż ważne jest to, na co te pieniądze wydajemy. Jeżeli, i to jest taki tytuł artykułu, że jeżeli pieniądze nie dają Ci szczęścia, to prawdopodobnie źle je wydajesz. No i okazuje się, że właśnie to zależy, na co wydajemy pieniądze. Ekonomiści dzielą zakupy na tak zwane ostentacyjne i nieostentacyjne. Zakupy ostentacyjne to jest na przykład duży dom, drogi samochód. To są generalnie takie dobra prestiżowe. Tak? Chciałoby się powiedzieć, że iPhone Pro, ale iPhone Pro chyba już w tej chwili nie jest dobrem prestiżowym. One zazwyczaj zaspokajają tak zwaną motywację zewnętrzną, czyli chcielibyśmy, żeby inni sobie o nas coś pomyśleli. I na to możemy oczywiście wydawać mnóstwo pieniędzy. Wiadomo, że i Ferrari, i duży dom kosztuje mnóstwo kasy.
Taka cecha tych zakupów jest, że one są zazwyczaj niezmienne w czasie, no bo jeżeli raz kupisz dom, no to potem on już jest taki sam i rok później, 2 lata później ten dom jest taki sam i tu się nic nie zmienia. I się okazuje, że to jest ważne. Wpływ na szczęście jest, daje się go zmierzyć, że jest rzeczywiście zauważalny, natomiast on trwa dość krótko. To znaczy ten efekt wpływu na szczęście jest zauważalny, ale on trwa tak między pół roku a rok maksymalnie. W przypadku niektórych wydatków to może być nawet miesiąc i po miesiącu już nie ma to żadnego znaczenia. Ale raczej nie zdarzyło mi się spotkać badań, w których byłoby to więcej niż rok. Natomiast zakupy nieostentacyjne to są przede wszystkim, to jest wydawanie pieniędzy przede wszystkim na doznania. To jest wycieczka, to jest spędzanie czasu w restauracji z przyjaciółmi, to jest kurs jogi, kupienie sobie roweru, na którym się potem jeździ. To są wszystko zakupy nieostentacyjne. One najczęściej zaspokajają motywację wewnętrzną, czyli jakby robimy sobie jakąś przyjemność, którą nie ma większego znaczenia, czy ktoś to zobaczy, czy nie. To jest po prostu dla nas przyjemne. One mają taką cechę, że są zazwyczaj zmienne w czasie i one działają w ten sposób, że one trochę podnoszą szczęście, potem odchodzą, to szczęście opada, znowu podnoszą, znowu opada, ale generalnie wydawanie pieniędzy na te zakupy nieostentacyjne to są mniejsze kwoty, częściej i one w stały sposób to powodują, że jesteśmy trochę szczęśliwsi. No więc podsumowując, bo to są nie tylko rodzaje zakupów, tam jest jeszcze parę rzeczy. Są te zakupy ostentacyjne i nieostentacyjne, o których przed chwileczką mówiłem. Są doznania stałe i doznania zmienne, czyli właśnie te doznania stałe to jest to Ferrari, które raz kupimy, a potem po roku w zasadzie tak, no właściwie jest to samo Ferrari od roku, czym tu się cieszyć. A są doznania zmienne typu wycieczka w góry, które podnoszą nasze szczęście, jeżeli to powtarzamy. Okazuje się, że jakby to jest różnica, czy jak planujemy, to nam się wydaje najczęściej, że coś będzie miało ogromny wpływ na nasz poziom zadowolenia, a kiedy to już zrobimy, okazuje się, że wcale nie ma. Są takie na przykład badania dla Stanów, gdzie jest fajniej żyć, czy w Kalifornii, czy w przysłowiowym Ohio. Ohio to jest taki, powiedzmy, Sosnowiec. I okazuje się, że Amerykanie mają przekonani, że jakby się przenieśli do Kalifornii, to byliby super szczęśliwi. Ale jak się zbada ludzi poziom szczęścia w Kalifornii i w Ohio, to się okazuje, że nie ma praktycznie żadnej różnicy. Więc jakby planując, nam się wydaje, że różne rzeczy nas uszczęśliwią, a potem się okazuje, że wcale, że guzik, prawda.
Więc podobnie też przeceniamy efekt rzeczy złych, tak? Jeżeli coś nam się wydarzy, wydaje nam się, że jak coś nam się wydarzy złego, nie wiem, będzie pożar, czy jakiś coś tam się stanie, to że nas to trwale unieszczęśliwi, a okazuje się na szczęście, że nie. Że na dłuższą metę nawet bardzo poważne rzeczy, typu jakieś uszczerbki na zdrowiu, mniej więcej po roku w zasadzie już nie mają zauważalnego wpływu na ten poziom dobrych emocji. Ważne też jest to, czy mam wysokie aspiracje. Takie są badania, gdzie sprawdzano, jakie mają aspiracje absolwenci wyższych uczelni i potem wrócono do nich tam chyba 15 lat później i okazało się, że szczęśliwi są ci, którzy mają mało, ale oczekiwali mało, i ci, którzy mają dużo, ale oczekiwali dużo. Natomiast bardzo nieszczęśliwi są ci, którzy oczekiwali dużo, a mają mało. Więc te aspiracje mają znaczenie. Teraz, przepraszam, ale nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział o teorii. Teoria to wbrew pozorom to nie są jakieś skomplikowane wzory, tylko teoria po prostu to jest nasze wyobrażenie, dlaczego tak się dzieje. Tak próbujemy sobie odpowiedzieć, z jakiej paki tak się dzieje. No więc teorii jest kilka, takie dwie powiedzmy, może najbardziej takie wyraźne. To są takie, że po pierwsze na mózg działają tylko rzeczy, które się zmieniają. Że mózg tak działa, że jeżeli coś jest stałe, to się do tego przyzwyczajamy i już nie zauważamy tego, nie odbieramy tego, nie ma to wpływu na nasz poziom szczęścia. Druga koncepcja bardziej dotyczy czegoś innego, to znaczy istnieje tylko to, co widzisz. To jest akurat cytat z noblisty, z Kahnemana. Czyli inaczej mówiąc, jeżeli myślisz o czymś, to to ma wpływ na twój poziom szczęścia, a jeżeli nie myślisz, to nie ma. Czyli inaczej mówiąc, jeżeli masz ten dom, to zaraz po wprowadzeniu się myślisz o nim, a potem już przestajesz, bo on już cię jakby nie interesuje. W związku z tym on już wtedy nie ma wpływu na twój poziom szczęścia. I jeszcze jedna rzecz. Ekonomiści badają nie tylko znaczenie pieniędzy, ale też parę innych rzeczy. I na przykład wpływ małżeństwa na szczęście. To widać na tym wykresie. Rok zero to jest rok małżeństwa i wtedy to jest ten pik, ludzie są najszczęśliwsi. I to jest tak. Parę lat przed zawarciem małżeństwa są powiedzmy normalnie, potem rok przed zawarciem małżeństwa są trochę szczęśliwsi, rok po są trochę szczęśliwsi i potem wraca do normy. No to widać trochę, że jest ten efekt właśnie, istnieje tylko to, co widzisz, tak? Myślisz wtedy o ślubie, o małżeństwie, o tym, jak bardzo jesteś zakochana czy zakochany i to cię uskrzydla, tak? Natomiast potem ten efekt znika. Natomiast ciekawe jest to, co jest na końcu. W piątym roku okazuje się, że to szczęście spada. To jest bardzo zbieżne z moim doświadczeniem i z moimi obserwacjami, że związki mają poważny kryzys po 7 latach. No bo zobaczcie, jeżeli ludzie średnio rzecz biorąc pobierają się mniej więcej rok, dwa po ślubie, powiedzmy, że bardziej dwa, znaczy pobierają się dwa lata po poznaniu się.
No to to szczęście rośnie, potem spada, a ta piątka to jest właśnie siódmy rok po poznaniu się. Tak? I właśnie wtedy ludzie się albo rozstają, albo ze sobą zostają. Praktyczne wnioski. Nie przesadzaj z oczekiwaniami, bo rozczarowania bolą dużo bardziej niż pozytywne zaskoczenia. Pieniądze są w stanie kupić trochę szczęścia, ale w sumie niewiele. Dużo więcej zależy od przyjaciół, relacji, tego, czy człowiek sam siebie lubi, bo jak wiadomo, relacja z samym sobą jest najważniejszą relacją w całym twoim życiu. Jeżeli już masz wydawać na coś te pieniądze, to inwestuj w doznania, w chronienie się przed przykrościami, bo przykrości potrafią dużo odebrać. No i wydawaj na rzeczy, które są związane z relacjami, na pójście z przyjacielem do piwa, na piwo. A raczej nie kupuj Ferrari, bo to będą pieniądze wyrzucone w błoto z punktu widzenia twojego ogólnego życiowego poziomu szczęścia. To wszystko. Bardzo dziękuję. Jeżeli Ci się podobało, to zapraszam tutaj ponownie na inne tego typu filmy o tym, jak ekonomia wpływa nam na nasze życie. Cześć.